No to zaczynamy chociaż? Japczan.
Kuba, weź wyjdź z tym papierosem, no już nie przesadzaj.
Nie drzyj mordy na mnie już z samego rana. Idę przecież.
Bo pomyliło ci się coś?
Biedny Japczan. Tylko pretensje i pretensje. To na co ja gram? Nasiona. Coś AD nasiona. Takiego piku potrzebujemy. No to... Ja tu widzę tylko, że Zedzik to jest.
O kurwa.
O kurwa, czemu Zeda piknęłeś? Nie no, umówmy się, jaki czempion wygrywa na siona? Nic nie wygrywa na siona. A z Zedzikiem klikam sobie shurikenki, a potem takiego Twitcha albo Zyrę mogę rozjebać na jakimś roamie. O 13 wychodzę z tego pokoju, kończę streama i wtedy może tu wejść pani Nadia i zrobić czyszczenie pokoju. No i gituwa. Powodzi się? Widzowie, ja bym mógł sam posprzątać. Ale że pani Nadia chce zarobić, a ja wolę zapłacić niż sprzątać, to się idealnie składa.
O ile takie czyszczenie kosztuje?
Teoretycznie 20 zł na godzinę, ale ja zawsze dam tak z 30 średnio.
O ile godzin twój pierdolnik sprząta?
No zależy, jak jest upierdolone.
Trochę.
Czy trzeba grzyba zeskrobać. <laughs> Nie no, żartuję. Aż tak. <laughs> Takiego gówna to nie zostawiam nikomu do sprzątania. Trochę zawsze robię wstępne sprzątanie. To z 5-6 godzin. Dlatego zawsze daję więcej, no bo to widać, że zapierdala szybko z tym. Jak gdybym miał to sprzątać, to mi tydzień zajęło. 6 godzin to szybko? No nie wiem. 90-metrowe mieszkanie plus dwa balkony? Wydaje mi się, że w chuj szybko.
No, a jeszcze jaki kurwa jest syf na tych balkonach. Widziałem raz na żywo.
Mogę tepować. No bota zaraz. Aszka nie ma erki. A tu idzie cofnął do bazy. Ma słabe itemy. Więc pewnie był w bazie. Chodź na mida, mid, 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 mid. Tutaj? Nie jebniemy go. Ja przynajmniej wiesz o tym. Jeśli możesz tu teoretycznie pod turetem. Gdzie ty kurwa jesteś?
No kurwa, mówisz nie jebniemy, a teraz co?
No to mówię, możesz pod turetem kurwa, no. Nie wiem, to ten Galio kurwa nic nie robi całą grę.
Herald top.
Dawaj, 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 dawaj.
Zaraz coś może zrobię. Nie no, bez szans. Nie wiem, gdzie się Aszka wyjebała? Czy to my zaczęliśmy tego fighta?
Nie wiem, to dziwka jebana.
Nie wiem, generalnie to było Karthus, Sion i Zyra na nas czterech. I tak to wjebaliśmy, mimo że Karthus i Zyra padli z bomby. Trochę to niepokojące. Nie wchodź Japczan, bo to nie zabijecie go.
Kurwa, on jest jakiś niezniszczalny ten Sion.
No to wy nie macie obrażeń też, no. Nie wiem, czy to jest popierdolone, kurwa. Ja mam Cleavera, 3 itemy, kurwa, z czego 2 są pod sustained fighty i mam Conquerora na 12 stakach. Ja nie mogę wybrać z chłopem, który ma Sunfire'a, kurwa, i Tabi. Nie wiem, no nie chce mi się, kurwa, grać czegoś takiego, no. Nie do zabicia jest ten Sion, kurwa, na Tabi i Sunfire'ze, no. Że on ma, kurwa, dodatkowe 80 armora. No ile to jest 80 armora? No nic, kurwa. Gdzieś Sion tu świerka. Zakładam, że na mida, ale... No co? Ja pierdolę. Daliśmy się trochę bałem złapać.
Nie wiem, jakby ktoś tu napierdalał, to byłoby spoko.
Nie, nawet kurwa nic nie mogłem wcisnąć. Insta one shota dostałem. Nie, oni mają tyle DPS-a, ja mam Death Dance'a kurwa na sobie, przypominam. Także musiałem dostać 800 na hitka. No nie, no nie mamy kompozycji, no Galio jest useless. No, tak naprawdę, no ruchają nas w teamfightach, no mają 100 razy lepsze te teamfighty. Co możemy zrobić? Ten ma Liandry Morello, już ma pojebane itemy.
A wy czemu nie śpicie?
No,
A gramy se duo.
No jak to duo? Jak ja tam widzę Wysocki.
To ja jestem.
Nie.
Mój nowy
<laughs>
Nie, no bez szans, kurwa, to fight.
nickname.
Bez szans.
To jest agent z Pomorza.
Nie ma obrażeń.
Wiesz, Gioro robię na diamencie?
No, żeś wziął Japczana na wyżyny.
Gościu.
Nie wiem, no botlane kompletnie useless, kurwa, naprawdę. Zdziwię się, jak Taszka ma 10 tysięcy obrażeń zadanych w tej grze.
Ma 18.
18. No dobra, to jest mniej od każdego w tej grze, oprócz Japczana.
No ta, ale za kim nie robisz obrażeń. Random Bruce ma Silver 4, 59% <laughs> win ratio na challenge'u. <laughs>
No co? Trolują go. Mamiko Japczan bimbałki?
Jakiego shota?
No, zobacz to.
O bimbałkach, więc no nic dziwnego, że dostał bana, no bo sorry, ale no nie mam ochoty słuchać od jakiegoś typa, że mnie kocha i że mam mu pokazać bimbałki opalone, no. Dziękuję, no po prostu dziękuję za takie wiadomości. Nie będzie unbana. No, trudno. Trudno.
<laughs>
Jak to jest wasz szef, to możecie tam iść po prostu.
Ja pierdolę, jak się można o takie coś wkurwić?
Ja nie wiem, kurwa. To tak jakbym do ciebie, Luki, pisał, że masz fajnego fiuta i żeś pokazał.
<laughs> No.
<laughs> Ale ja bym się wkurwił z miejsca.
O kurwa, zaś tego im góra od 9 Tigera. <laughs>
<laughs>
Co to?
Ja pierdolę, co ty wysyłasz, kurwa?
<laughs>
<laughs>
No, pocieszy Michę z tyłu.
Ale co by ci dał ten Ignite, kurwa? Jest jakiś pierdolnięty, co? Bo nie spaliłem... Marcin, poddajemy to? Nie chcę mi się tego grać.
O kurwa, ale oro nam idzie.
Co ty, gramy to?
Ale dziwna interakcja, bo to prawie było tak, że już stałeś w W i w większości sytuacji to byś kurwa nie mógł splashować.
No spierdalaj no. No kurwa ten no nie wytrzymię no. Movement speed po tym, kurwa, ta dostaje movement speed, jak mnie trafi, ku jeszcze gra face rusha, a jakiś kurwa sobie wymyślili, że plate'y ma, kurwa, dostają ograniczony damage, kurwa, na początku. Spierdalaj mi z tym gównem. Zjebana gra. Nie, no wszystko mnie wkurwia w tej postaci. Wysokie bazówki, zabija się z samą łezką, dostaje movement speeda z chipy, dostaje HP za zabicie creepa, jeszcze ma Ravenous Huntera.
Naprawdę dostaję HP za zabicie creepa?
Tak mi się wydaje.
Nie no, manę raczej. I się zwraca. Coś jak kuanki.
No dobrze, no to i tak jest abuzerką, kurwa, Ravenous Huntera.
No zajebisty champion dziwka.
Ze się leczy, bez kitu.
Ze się leczy, znaczy się leczy.
No kurwa, kto tam w tym piecu jebanym siedzi, kurwa, tymi drzwiczkami się bawi?
No czemu on kurwa? A to...
ZW.
Nie, to jest jeszcze mój dżungler w tej grze, kurwa. <laughs> Cassiopeia po prostu jest zajebista. No ja nie mogę na nią wygrać, bo jestem cieniasem. Takie są moje przemyślenia. Szkoda, że Mumera tu nie było. Trafiłem wszystko, ale go niestety nie zabiłem, widzowie.
Leci Elka tu.
Nice. <laughs> To jest kurwa obrzydliwe. Paskudny jest ten champion, kurwa, i ten Riot Cobra. Cwel jebany, od Cassiopei. To też do wyjebania z tej firmy. Dwa Magic Resista jest zdejmą, jak ma 54% win ratio, kurwa, na trzech liniach.
Co mam, Paulinka, chce się do roboty, czy nie? Nie? Jak się nie chce do roboty, to idę spać.
No kurwa, no odwróciłem się 6 razy od tego, no. Nie mogę, kurwa, to ma taki timing. Pierdolę tą Cassiopei, tą grę spierdoloną dla chujów. Jeszcze kurwa nie możesz normalnie się zmienić we dwóch, no, z jakimś małym indicatorem. Musisz mieć kurwa cały ekran fioletowy, jak się podzieliłeś na dwie osoby, no, żeby koniecznie nic nie widzieć. No nie, naprawdę powinna być jakaś do stoglowania ta opcja, no czy to jest kamuflaż Eweliny, czy RK Vayne, czy to W Niko, no. Na przykład dla mnie osobiście to no, kłuje w oczy po prostu. Cały ekran fioletowy zamazany, bo się niewidzialny stałeś. Chodźmy tam na bota. Możemy? No nie możemy. To ja się cofam. Go, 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 e. Dymy, dymy. O Supportino znowu 0,5 i FFO ty rzuca. Wiem, czemu ten koleś kurwa? Ja pierdolę, co on zrobił tym razem? Dobra, trafiłem w trzech snera, może wygracie z nim.
Kurwa, co on taki tanki? Nie no się kurwa dałem nabrać, no. Nie wiem, no. Ograł mnie kwaser tym, że stał w miejscu i się lifestealował. No byłem pewien, że się już wypierdoli, mi się nie chciało go atakować dalej. Bo byłem pewien, że troluje, a on nagle kurwa fleszy, killek.
A który to jest taki spierdol z waszego teamu? Ten Amu?
No, ten mu to giga spierdoks.
Giga, kurwa.
Super team,
Ale czaisz, że chciałem raz iść na jungle, nie? Jak on miał w niku support coś tam i nie zgodził się.
Ta, bo to kurwa jest.
Kurwa, to oni się tak leczą, no nie wytrzymię przecież.
Ale reportuj tego Amu, to jest takie ścierwo.
Przyszedłeś anti-downa w końcu, czy nie?
Co? No.
To czemu piszą ci, żebyś odpalał w niedzielę? <laughs>
<laughs> Bo to głupcy.